Cześć kochani, witam Was na moim kanale, zapraszam Was do kolejnej wspólnej praktyki. Dzisiaj zapraszam Was na dosłownie kilkanaście minut na matę, także myślę, że każdy z Was jest w stanie znaleźć te kilkanaście minut. I bardzo Wam polecam właśnie wykonanie takiej sesji o poranku, tak żeby rozgrzać ciało, dodać troszkę energii i przestrzeni w ciele. Zatem nie przedłużając, usiądźcie sobie wygodnie i zaczynajmy. Rozstaw kolana na szerokość maty, złącz palce stóp razem, usiądź na piętach i pochyl ciało do przodu, wyciągając ręce jak najdalej w stronę przodu maty. W tym samym czasie opuszczasz czoło, klatkę piersiową ciągniesz w stronę maty, a pośladki ciągną w stronę pięt. Poszukaj tutaj przestrzeni w kręgosłupie, poczuj, jak plecy się wydłużają. Możesz też dodać sobie takie ruchy biodrami na boki, tak żeby poszukać też przestrzeni i zaobserwować, co dzieje się w obszarze bioder. Więc daj sobie tutaj chwilę na obserwację, na kilka oddechów. Jeszcze jeden głęboki wdech, głęboki wydech nosem. Z kolejnym wdechem unieś czoło w górę, unieś klatkę piersiową, przejdź sobie do klęku podpartego, czyli rozstaw sobie nadgarstki na wysokości swoich barków, a kolana są pod biodrami. Palce dłoni szeroko na macie, z wdechem wyginasz plecy w łuk do pozycji krowy, patrzysz w górę, wyginając plecy w łuk. Z wydechem, zaokrąglając plecy, wysyłasz łopatki w stronę sufitu, brodę do mostka. I jeszcze trzy razy wdech do krowiego grzbietu, wydech do kociego grzbietu. I jeszcze dwa. Ostatni raz wdech i wydech. I zacznij sobie dodawać takie ruchy intuicyjne. Możesz sobie nawet zamknąć oczy. Powoli zacznij poruszać kręgosłupem, tak jak podpowiada Ci ciało. Być może pozataczaj kręgi, być może powysuwaj się do przodu, do tyłu, tak żeby dodać trochę właśnie energii w obręb naszego kręgosłupa. Więc tutaj absolutna dowolność, to co czujesz, to co sprawia Ci teraz ulgę i przyjemność.
I wróć sobie do pozycji wyjściowej, do klęku podpartego. Następnie przełóż prawą dłoń tak, żeby znajdowała się nad Twoją lewą dłonią i z wydechem pociągnij pośladki. Prawy pośladek ciągnij w stronę prawej pięty i ciągniesz, próbując usiąść na piętach. Chcesz wydłużyć prawy bok ciała, więc poczuj, jak tutaj ta, ten obszar pod prawą pachą rozciąga się. Zostań jeszcze na jeden długi wdech i wydech. Z wdechem wróć sobie do centrum, przełóż prawą dłoń, wraca, prawa dłoń wraca na swoje miejsce, zmieniamy stronę, lewa dłoń nad prawą, wydech. Pociągnij tym razem lewy pośladek w stronę lewej pięty, zostań. Jeszcze jeden wdech i wydech. Z wdechem wracasz do pozycji wyjściowej, klęk podparty, z wdechem prawa ręka w górę. Odkręcasz ciało w prawą stronę, popatrz za prawą dłonią, otwórz klatkę piersiową, pociągnij dłoń w stronę za siebie, w stronę sufitu i z wydechem przełóż prawą rękę pod lewą, odłóż prawy bark na matę, prawy policzek na matę, lewą dłoń przełóż za plecy, możesz złapać się za prawe udo i teraz próbujesz zerknąć w stronę sufitu. Chcesz odkręcić ciało tak, żeby spróbować spojrzeć w stronę sufitu. Jeszcze jeden wdech i wydech. Powoli wracasz lewą dłonią na matę. Jeszcze raz wdech, prawa ręka w górę. I wydech, wracasz, klęk podparty. Zmieniamy stronę, wdech, lewa ręka w górę. Otwórz lewy bark. I wydech, przełóż lewą rękę pod prawą. Tym razem lewy policzek na matę, a prawa ręka sięga za plecy. Spróbuj odkręcić ciało w stronę sufitu. I jeszcze jeden wdech. I wracasz, prawa dłoń na matę, lewa ręka w górę. Wydech, klęk podparty. Następnie wyciągnij prawą rękę do przodu, lewa noga tył. Zachowaj jedną linię, aktywny brzuch. Mocno odpychasz się od lewej dłoni z wydechem. Opuszczasz dłoń, stopę w stronę maty. Wdech góra. Wydech, łączysz kolano, łokieć. Wdech, wyprostuj. Wydech, opuść. Wdech góra. Wydech, łokieć, kolano. Wyprostuj z wdechem. Wydech, opuść. Wdech góra. Wydech, kolano, łokieć. Z wdechem wyprostuj, zostań jeszcze na jeden wdech.
I wydech, opuszczasz dłoń, kolano na matę. Zmieniamy stronę, lewa ręka do przodu, prawa noga tył. Ustabilizuj pozycję, zaangażuj brzuch. Wydech, opuszczasz dłoń, stopę w tym samym czasie w stronę maty, wdech góra. Wydech, łączysz. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Z wdechem zostań jeszcze, wyciągając lewą rękę, prawą nogę. Mocny brzuch. I z wydechem wracasz. Dłoń, kolano wraca na matę. I teraz Twoje kolana i biodra zostają w tym samym miejscu, a Ty zaczynasz wędrować sobie dłońmi do przodu, do pozycji szczeniaka. Opuszczając czoło w dół lub brodę, jeśli masz na to przestrzeń. Pamiętaj, żeby ręce były na szerokość Twoich barków, a biodra, żeby nie wychodziły poza linię Twoich kolan. I powoli unieś czoło w górę, wróć do kleku podpartego, dłonie wracają na wysokość Twoich barków. Podwijasz palce stóp i z wydechem kolejnym wchodzisz do psa z głową w dół. Pociągnij biodra w stronę sufitu. Stopy są na szerokość Twoich bioder. Kolana możesz mieć ugięte, pięty wysoko mogą się unosić nad maty. One nie muszą dotykać maty. Pamiętaj, na razie możesz też dodać takie ruchy, jakie czuje Twoje ciało, że potrzebuje, więc jeśli potrzebujesz pouginać nogi, poprzenosić ciężar ciała z jednej strony na drugą, dodać jakieś ruchy kręgosłupem, to po-, dodaj to, co teraz właśnie czujesz, że Twoje ciało potrzebuje. I powoli, jak będziesz gotowy, gotowa, to zatrzymaj się w psie z głową w dół. Mocno odpychając się dłoni, barki rotujesz na zewnątrz, czyli zamykasz pachy, oddalasz barki od uszu i szukasz długości w swoim kręgosłupie. Poczuj, jak tam pojawia się coraz więcej przestrzeni. I teraz powolutku dłońmi przejdź w stronę swoich stóp do tyłu maty. Rozstaw sobie stopy na szerokość maty i chcesz skierować palce stóp na zewnątrz, pięty do środka. Z wydechem powoli opuszczasz biodra w dół do pozycji malasana. Na razie daj sobie chwilę, poprzenoś ciężar ciała z jednej strony na drugą. Tutaj zaobserwuj znowu, co jest w obszarze bioder. Nie musisz tutaj od razu wchodzić do statycznej pozycji. Na razie dodaj ruch.
Niech ten ruch będzie miękki. I jak będziesz gotowy, gotowa, to zostań w pozycji Malasana, łącząc dłonie przy klatce piersiowej, a łokcie rozpychają kolana na boki. Wydłużasz plecy, nie wisisz tutaj, tylko mocno wydłużasz plecy, klatkę piersiową kierujesz do przodu. Przenieś dłonie na matę, unieś powoli biodra w górę, prostując nogi, łącząc stopy na szerokość bioder i wędrując dłońmi z powrotem do psa z głową w dół. Z kolejnym wdechem unieś prawą nogę w górę, ugnij kolano, otwórz prawe biodro, pociągnij pięty do pośladka. Wdech, wyprostuj prawą nogę, z wydechem przenieś kolano do klatki piersiowej, przenieś ciężar ciała na dłonie, odstaw prawą stopę między dłonie. Opuść biodra w dół, ale lewe kolano zostaje uniesione z nad maty. Opierasz się o opuszki palców. Jeśli potrzebujesz, możesz coś podłożyć pod dłonie. Kierujesz biodra w dół, lewa pięta ciągnie do tyłu. I lewa noga z tyłu jest aktywna. Plecy są wydłużone, klatka piersiowa do przodu. Zostań jeszcze na jeden wdech. I powoli z wydechem opuszczasz tylko lewe kolano w dół na matę. Odkładasz grzbiet lewej stopy na matę i z wdechem unieś całe ciało w górę do pozycji wschodzącego księżyca. Biodra jak najniżej, zaangażowany lewy pośladek. Napnij lewy pośladek, wyciągnij ręce w górę, następnie złącz dłonie w koszyczek i odkręć wnętrza dłoni w stronę sufitu. Pociągnij dłonie za głowę, otwierając klatkę piersiową, zostań tutaj na dwa oddechy. Z wdechem rozpleć dłonie i wydech. Dłonie na matę, unieś lewe kolano w górę, wróć do psa z głową w dół. I możesz znowu dodać ruchy, takich jakie potrzebujesz. Może, może pouginaj prawe, lewe kolano. Zobacz, czy czujesz jakąś różnicę między jedną a drugą stroną. I jak będziesz gotowa, gotowy, unieś z wdechem lewą nogę w górę. Ugnij kolano, otwórz lewe biodro. Piętę pociągnij w stronę pośladka. Z wydechem wyprostuj lewą nogę. Wydech, kolano do klatki piersiowej, przenieś ciężar ciała na dłonie, odstaw lewą stopę między dłonie. Następnie znowu opuść biodra w dół. Cały czas prawa noga jest prosta i prawa pięta ciągnie do tyłu. Plecy wydłużone, spójrz przed siebie.
Zostań jeszcze na jeden wdech. I z wydechem opuszczasz prawe kolano na matę, grzbiet prawej stopy, dociskasz nasadę pod prawym palcem, z wdechem unosisz ręce w górę do pozycji wschodzącego księżyca, biodra w dół, prawy pośladek aktywny, barki opuszczone w dół od uszu. Złącz dłonie w koszyczek, znowu odkręć wnętrza dłoni w stronę sufitu i zostań na dwa oddechy. Wdech, wyciągnij ręce w górę, a z wydechem dłonie wracają na matę, unosisz prawe kolano i wracasz do psa z głową w dół. Pociągnij guzy kulszowe w stronę sufitu, wydłuż plecy, poczuj tą przestrzeń w kręgosłupie. Następnie opuść kolana na matę, usiądź na piętach i przenieś sobie pośladki na matę, wyciągając nogi do przodu. Usiądź sobie na środku maty, wyciągnij ręce do przodu, zaokrąglij plecy i przeroluj plecy kręg po kręgu do leżenia. Opuść głowę na matę, przyciągnij kolana do siebie, możesz pobujać się z jednej strony na drugą, rozmasuj plecy i na koniec wejdź do pozycji szczęśliwego dziecka, wyciągając stopy, wysyłając stopy w stronę sufitu, złap się za duże palce u stóp lub podeszwy stóp, skieruj kolana w stronę maty. Możesz dodać ruchy na boki lub zostać statycznie. I złącz powoli kolana razem. Wyciągnij stopy. Odłóż je na matę, wyciągnij nogi do przodu, wyciągnij ręce za głowę, wyciągnij ciało, niech palce stóp ciągną w jedną stronę, palce dłoni w drugą, całe ciało się rozciąga. Weź jeszcze głęboki wdech nosem i luźny wydech ustami. Rozluźnij całe ciało. Rozstaw sobie nogi na szerokość maty, niech stopy opadają luźno na boki, ręce wzdłuż ciała. Daj sobie chwilę na rozluźnienie w szawasanie. Zostań kilka minut, dając sobie chwilowy odpoczynek. I mam nadzieję, że podobała Ci się ta krótka praktyka. Dziękuję Wam za dzisiaj i mam nadzieję do zobaczenia wkrótce. Namaste.